Tak się zmienia ładnie, niby takie jakieś tu, takie tęczowe kolory tak trącają trochę wypaczeniami.
Ja bym powiedział, że mamy piękną zagrodę dla jednorożców. Moje dzieci naprawdę są zachwycone. Mówią, że mogą tutaj mieszkać jednorożce i kucyki różowe ze skrzydłami, ale tak naprawdę problemem jest to, że władowaliśmy 750 milionów złotych kosztowała nas przyjemność remontu trasy WZ, a łodzianie nie będą mogli, znaczy będą mogli oczywiście korzystać, natomiast kursów komunikacji tramwajowej będzie zdecydowanie mniej niż jest do tej pory, tak? Ilość kursów komunikacji miejskiej zostaje ograniczona i zostaje ograniczona w stosunku do roku 2001, w stosunku do roku 2013 przed remontem. Tych kursów będzie mniej, więc będziemy jeździć w zatłoczonych tramwajach i przejazd z Retkinii na Widzew będzie w dalszym ciągu trudny.
Ale kursów będzie mniej dlatego, że każdy już w Polsce ma samochód i jest tak bogaty, że paliwa w bród może zatankować, czy z innych przyczyn kursów będzie mniej?
Myślę, że kursów tramwajowych będzie mniej, bo wszystko poszło w beton, a nie kupiono, nie zmodernizowano taboru, nie kupiono odpowiedniego taboru. MPK łódzkie jest w stanie średnim, no, kiepskim. Tutaj nie ma jak zwykle, jak zwykle budujemy fantastyczne inwestycje, które nie wnoszą niczego dla mieszkańców Łodzi, nie wnoszą niczego dla mieszkańców regionu.
No ale widać jakieś samochody nowe, Volvo jeżdżą, nowe Mercedesy, jakieś Solarisy jeżdżą. No jest dużo tego wszystkiego, tak na oko.
<clears throat> Jest dużo, natomiast jak zwykle nie ma strategii, po co to wszystko robimy. Jak zwykle wszystko jest przypadkowe i niedoprowadzone do końca, tak? Inwestycja trasa WZ, wylot tunelu kończy się za wcześnie, trasy tramwajowe, trasy autobusowe są modernizowane bez pomysłu, bez głowy.
No ale to przecież łodzianom ma służyć. No to no chociaż pomału, pomału drugi wylot może zrobią. <laughs> Dalej przedłużą.
Może kiedyś tego moje dzieci doczekają.
A dzisiaj dlaczego nie można tego zrealizować?
Dzisiaj nie można tego zrealizować. Brak pieniędzy, tak?